Don't you start no fight. 'Cause I'm T N T, I'm dynamite. T N T, and I win the fight. T N T, I'm a power load. T N T, watch me explode.
Cześć, z tej strony Karaluch. Jako że dzisiaj jest moja kolej, aby nagrać film na kanał Analfabeci, to nagrywam. Mam nadzieję, że wyjdzie fajnie. Odcin- odcinki moje w piątki będą się pojawiać, się pojawiać, znaczy jest, co się będą pojawiać? <laughs> Będą trwać. Myślę, że tak około dwudziestu minut, aby nie były długie i żeby się nie nudzić po prostu, jak się, się, się je ogląda.
Patience and focus defy the limits of intelligence.
Zapraszam też na mój kanał. W piątek, siedemnastego marca pojawiły się lub pojawią się dwa odcinki.
Promotion to sergeant major after his unfortunate attack battles his mind. He plays politics quickly and poorly, wagging his tail at the smallest of scraps thrown from the table of important men.
Też z Just Cause'a robiłem tam bardzo fajne rzeczy. Na przykład konkurs, który człowiek poleci dalej lub w lepszym stylu, albo będą jeszcze pozostałości.
Once kicked, I must soothe his injured ego, and he will be reminded of his debt to
Nie, nie będą. Albo właśnie przed e, moment, moment temu zrobiłem... Gdzie jest trzeci człowiek? Tu było ich trzech. Dobra, ale chwilę temu w każdym razie zrobiłem latającą łódkę. Jeśli byliście, bylibyście ciekawi jak. Ale nie tylko latającą łódkę. Zrobiłem też latający motor i auto. Więc jak bylibyście ciekawi, jak to zrobiłem, to zapraszam na mój kanał. Wszystko jest w drugim odcinku, który... No drugi odcinek po prostu będzie. Część druga na przykład, czy coś nazwę. Więc tam będziecie mogli się dowiedzieć, jak, jak to zrobiłem. No kurde, no Stefan. Kto ci dał prawo jazdy? Dobra, i chodź ty. Ale chcę pana człowieka. Aha, nie wezmę pana człowieka. No więc tak. Więc zaczynamy. Latające auto. No nie wiem, czy chcę tu pokazywać latające auto. <laughs> Chciałbym, żebyście na mój kanał też weszli. Ale, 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 ale... Ale mogę wam pokazać latającego człowieka. No, ale latająca łódka to tam, tam naprawdę się starałem, bo sześciu ludzi naprawdę musiałem użyć, tak to, to ostro ich napompować, żeby ta łódka się wzniosła. Więc możecie docenić to lajkiem i komentarzem i subskrypcją. O, patrzcie, patrzcie jaki ładny. Zmartwychwstał. <laughs> Nie widzicie, jaka ładna broń jest w tym Just Cause'ie. I sobie odleciał.
Kurde. Czekajcie sekundę. Dobra. Dobra. Ja jedyny będę stawiał prawdopodobnie takie filmiki typu Just... Co trąbisz? Just Cause trzy, Rainbow Six Siege. Jeśli się wam spod... Jeśli będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, czy chcecie odcinki z X COM dwa lub Watch Dogsa dwa. Na moim kanale jest jeden odcinek z Watch Dogsa właśnie, z X COMa nie ma żadnego. No ptak tutaj sobie leci. W ogóle cały czas tutaj się strzelają, to jest masakra. A jak będę tak do niego strzelał, to się pogniewa? A nie, nie, nie pogniewa się, okej. Okay. Dobra. Najlepiej. No, naprawdę doceniam to. O, ale może mogę wam pokazać latające auto, bo łódki bym nie chciał, bo chciałem też na swój kanał sprowadzić widownię. Czy ja go nie mogę nadmuchać? A tego mogę? A tego? Tego mogę. No to co się dzieje? Dobra.
Out of my way!
Okej, już zginął. Tak, zejdź z mojej, mojej drogi, czy coś takiego. I teraz patrzcie, jaka to jest magia. Że taki jeden człowiek może udźwignąć kilkutonowe auto i to jeszcze, to żeby to auto latało. Równie dobrze można to zrobić w, w szóstkę i słabiej ich napompować na przykład. O, a może na tym aucie uda mi się jeszcze być? Patrzcie. Hmm. Ale to więcej go napompować trzeba. No i sobie leci. No i ja też mogę sobie lecieć i go pompować jeszcze. I patrzcie, jak szybko lecimy. Czy to nie jest piękne? Ah. Ah. Jak tu jest... O, most! Kolejny most. Dobra, to zniszczymy sobie mosty, żeby wam pokazać, jakie tu są... A tu jest bliżej most. Zniszczymy sobie ten most i pokażę wam, jakie tu są zniszczenia. Po prostu to jest masakra.
Jednakże coś kosztem czegoś. Graf- grafika jest dobra, model zniszczeń jest dobry, dobry, ale niestety jest sporo bugów. Możecie to zaobserwować na praktycznie moich wszystkich odcinkach z Just Cause'a. Jezu, ta chmura się kręci jakoś dziwnie. Ha, ciekawe. No możecie zobaczyć na przykład też, jak Ricko był nieśmiertelny i latał praktycznie przez cały czas. Tak jakby latał, bo był na lince i nikt, nikt, do, nikt go nie, nikt nie mógł go zabić. O, koniec. No i se spada, patrzcie. No i... Jak? Kurde, ale... To który most miałem zniszczyć? Chyba jest tutaj most. I zgubiłem. Aha, ten miałem zniszczyć, dobra. Lecimy z zawrotną prędkością oczywiście. Ja pewnie już bym się dawno udusił. Bo po prostu jak coś szybko wieje nam w twarz, to trochę ciężko złapać oddech, przynajmniej mi. O, a w ogóle, no właśnie, bo tu jest pierwszy odcinek. Jak, jak mo- możecie zauważyć. <coughs> Dobra, przepraszam, jak czasami mogę kasznąć, kichnąć, po prostu jestem chory. Ale jak możecie zauważyć, przejąłem wszystko. Wszystko przejąłem. I tak. Tutaj nie można się dostać i tutaj była ostatnia misja, gdzie była w, y, ostateczna walka Ricko kontra Di Ravello. A tutaj macie Boom Island i tutaj po prostu możecie... Jest fast travel? O kurde, jest fast travel. No to może wam pokażę. Jak nawet u mnie tego nie ma. Ale jak ogólnie instaluje wam się gra, to tutaj możecie sobie pograć. No skoro dają, to kurde, no czemu nie? No normalnie nie można się tu dostać. No to będziecie pierwsi, na moim kanale jeszcze tego nie ma, nie pokazałem tej wyspy, próbowałem tam do, dolecieć, ale się nie da. No ale jako, że, jako że jest fast travel, no to... No. O. No i w ogóle tutaj na tej wyspie się chyba roz... Nie, nie na tej wyspie. O, i tam jest ten wulkan, widzicie? Nie, tam jest ten wulkan. A tam wygląda bardziej jak wulkan, co nie? Dobra. Oh. Jak ja dostanę jakąś grę, no to tak naprawdę przechodzę fabułę i później się nudzę. Ale Just Cause to tutaj nie ma co się nudzić. Przejdziesz fabułę, to jest jeszcze tyle rzeczy, żeby coś zrobić. No i tu jest Boom Island właśnie. No. Wyspa ta duża nie jest, ale jednak. No tutaj masz, bo macie bodajże auto i to takie latającą tą beczkę jakby. Tak? Nie, jest tylko auto.
A są jednak te latające, no. Dobra, teraz trzeba to postawić jakoś. No, dawaj, Stefan, wierzę w ciebie. Okej, dobra, załóżmy, że okej. I lecisz. No nie. Tam. Tak, auto też <laughs> wybuchnie najlepiej. To są kamienie? Tak, to są kamienie. No, przyznajcie, że to jest pięknie zrobione. Mam już bekony? Nie, nie mam bekonów. A tutaj pewnie też nie ma bekonów, żeby uzupełnić, prawda? No więc tak z grubsza wygląda to Boom Island. Niestety tutaj nie można się dostać, więc... <sighs> To są jakieś miejsca. Trzeba będzie to pozwiedzać kiedyś. Hm. No nic, ale w każdym razie tak wygląda Boom Island, a jak na moim kanale wbiję dwadzieścia pięć subskrypcji, zaczynam od nowa Just Cause'a i zobaczycie, jak wygląda tutaj ta ostateczna walka. Ale to jednak dwadzieścia pięć subskrypcji musi być, więc wiecie, nie jest to bardzo łatwe zadanie. Co to? Halo, co to jest? Yy, dobra. To zaznaczmy tutaj. I tutaj się szybka podróż weźmy. Dobrze. Dobrze, dobrze. Um. <laughs> Dobra, osa. I skoczmy sobie. Tutaj coś... A, to jest chyba jakiś skok. No, taki dosyć duży. No, można spróbować. Czemu by nie? Ale najpierw trzeba bekony wziąć. Out of gas. Jezu. Dobra, czekaj, Stefan! Jezu, no najlepiej to auto zniszczyć. Czego chcesz? Aha, muszę w, w nie wsiąść, tak? Nie.
Co ja mam zrobić? Hm. No nie wiem. Dobrze, ale trzeba poszukać tych bekonów, że, że tak powiem. Nie, to, dla, dla mnie to są bekony. Bikony, bekony. A każdy zrozumie, o co chodzi. Tylko że ja chyba tych bikonów nie znajdę. Tam jest tylko broń. No chyba nie znajdę. O, są bikony. Jezu, kim mnie zaatakował? Zgłoszę to na policję. Dobra. I plus trzy. A właśnie, tu chyba można jakoś zwiększyć te bikony, nie? Czekajcie. Mm. Co to? Hmm. To chyba nie to. Tutaj też nie to. Special ammo. Tutaj coś. Co? Że szybciej? Ty, o, o co chodzi? Restock. A, a, to o to chodzi, tak? Czy nie? Hmm, czekaj. Nie wiem, dobrze. Nie wiem. O, tutaj też można to porobić. Chociaż ja wiem. Turil, close. Aha, dobrze. Tutaj ten boost rzeczywiście by się przydał, ale tam w każdym razie. Tutaj odporność na upadki, tutaj kierowanie. No i tutaj samoloty, nitro. I znowu coś. Aha, że... Aha, o to chodzi. Jezu, jakie niekumaty. O, i tutaj mamy, że trzy flary mamy. Łącznie? Nie, pięć, o kurde, to jeszcze lepiej. I teraz pytanie, czy mamy też coś takiego z beaconami właśnie. Są! Patrzcie. Dobra, to co trzeba powykonywać? Jazdę. Ile mam? Dobra, to ze dwie takie jazdy wykonamy i skończymy odcinek. Jest jakiej jazdy? To kółko trzeba wykonać, dobra. To gdzie jest?
I zawsze tyle ich było, ja teraz nie znajdę. Dobra. Trzeba wyskakiwać. Dobra. Szybko. W ogóle ja nie miałem tych flar i się udała szybka podróż. Więc ciekawe. Dobra. <laughs> Link do mojego kanału będzie w opisie oczywiście. I tak samo pod filmami tam moimi jednym będzie link do tego kanału i do... No i do tego kanału i do kanału mojego kolegi jeszcze. A mogę ten? Mogę. To weźmy, czemu by nie. A nie ma nitra. Dobrze. Szczególnie, czy tutaj moje umiejętności w jeździe są naprawdę dobre. Więc na pewno mi się uda. Dobra. Kurde, trochę to długie. dwadzieścia trzy punkty. Jezuniu, aha, bo tutaj, tutaj na pewno jest tak, że jak się zatrzymam, to się tracę. To, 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 te, no, wiecie, nie? Się tracą te, te kółka, te takie zębate. Okej. Dobra. Jezu, ta jego głowa w ogóle ta wystająca. <laughs> Nie mieści się w aucie. Nie, to jest piękne. Dobrze. Jeszcze osiem. Nie, teraz. Teraz sześć. Teraz pięć. I wyskok. No nie, <laughs> no nie gadajcie, no na serio. No, no i o tym mówię, no i będzie trzeba zrestartować. No jak ja dwóch nie zdobędę. Dobra, może dwa zdobędę, ale trzech na pewno nie. No. Kurde, słabiuteńko, no tutaj na końcu się wywaliłem. Więc nie... Mhm. O! To się przyda. Osiem potrzebuję.
Dobra, to jest. Co się stało? Ale jeszcze takie dwa trzeba pojechać wyścigi. To był ten. Ten jechał. On tutaj na pięć zrobiłem. Okej. To ten na pięć i jeszcze jeden na trzy by zrobić, to ten. To już byśmy mieli te max beacony. Hmm. Dobra. Ile już jest? osiemnaście, dziewiętnaście minut nagrania. Dobra, to to szybko zrobię ten jeden wyścig. E, najpierw odblokuję... No, to. Dobra, start. I start. O, mamy formułę. No to teraz to... to no nie, ale za to dwadzieścia dziewięć jest tych punktów, ale mamy nitro, jest dobrze. Tylko weź tu wykręć. No. Z tym będą duże problemy. Dobra, autostrada. Pociśniemy przez chwilę. Dobra, to, to się uda na pięć, ja to czuję. Po prostu. Dobra. O nie! Nie, no kurka wodna. Aj. Pewnie w minutę to trzeba było zrobić, czyż nie? O, albo nie. No zaraz mi się zaczną te koła zębaty już. Nie, no to... Jezusie, no co ja robię ze... No, nie nadrobię tego. No właśnie, no chociaż cztery będzie, niech będę miał, no. Dobra, szybko, no skurde, no. Super, no, naprawdę.
Dobra, na tym, zakoń- na tym zakończymy ten fantastyczny odcinek. Ja. Czyli jak tamten by zrobić na trzy i ten na dwa, no to już byśmy mieli. Znaczy Jezu, tamten na pięć byśmy musieli zrobić i ten też na pięć, to byśmy mieli już to. Te max beacony. Kurde. No nic. To zakończymy ten odcinek. No. Mam nadzieję, że się spodobał. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam na mój kanał. To pa.